Cześć, dzień dobry w kolejnym vlogu. Witam się z Wami z Polańczyka. Przyjechaliśmy tutaj późnym wieczorem, bo wiecie co, wczoraj nic nie nagrywałam. To znaczy zrobiłam kilka przebitek, które za chwilkę będziecie sobie mogli obejrzeć z Ustrzyk Dolnych, ale pogoda nam zrobiła takiego psikusa, że praktycznie od południa wczoraj, dzisiaj do godziny 16 ciągle padało i mało powiedziane, że padało, bo wręcz lało. Także czekaliśmy, aż się wypogodzi i zobaczcie, jakie ładne niebo się zrobiło teraz na koniec dnia błękitne. Tak na pożegnanie, bo w sumie dzisiaj jesteśmy ostatni dzień w Bieszczadach. Jutro rano będziemy się zbierać do wyjazdu. Pokażę Wam tutaj kilka przebitek, między innymi z punktu widokowego, do którego mieliśmy okazję dojść z parkingu. Zaledwie 10 minut pieszo, więc szybciutko, ale słońce mnie razi, bo akurat nagrywam pod słońce. Pokażę Wam jeszcze urywki, kadry z bliżej centrum. To znaczy jest tutaj taki park, port Polańczyk, gdzie można popłynąć statkiem, więc za chwilę puszczę Wam kadry z Polańczyka, ale póki co zapraszam Was do obejrzenia kilku kadrów z Ustrzyk Dolnych. Naprawdę to była tylko chwilka, bo tak lunęło akurat jak żeśmy zajechali, że po prostu spacerować się nie dało. To już żeśmy się przeboczyli do suchej nitki. Przemoczeni wróciliśmy do domu, ale na jakiś tam obiadek żeśmy zahaczyli.
Lina, co bierzesz zwrot? No dobra, też będę brać po bieszczadzku. A teraz zwrot o 180 stopni i już z powrotem ten niż genueński na szczęście minął. Jest fajny wieczór, godzina 17:30. Więc teraz Was troszkę oprowadzę po Polańczyku. W Polańczyku mają takie centrum informacji uzdrowiskowo-turystycznej.
Aniołeczki. O, Milenka, zobacz, ładne. Serduszko. Taki mój styl, nie? No, do zawieszenia na tym. Masz już do zawieszenia na półce wiszącej w kuchni. Jak ci się podoba?
Nie, to mi się nie kojarzy z Bieszczadami. Chociaż nie, wypalają to.
Dzwoneczki też ładne. Do zawieszenia na półkę. Milenka, wypatrz coś fajnego. Ładne są tu rzeczy. Takie kotki, zobacz. Słupki. Ten tutaj z kwiatkami u góry, no.
Tak.
Też ładny, nie? Ale takiego aniołka to bym wzięła. Do zawieszenia na półkę.
Tak, coś.
Szukajcie. Zobacz, jakie bryloczki do kluczy w kształcie butów. Jakieś kierpce, nie? Ile ta z łyżeczką kosztuje? Zobacz tam cenę. Sprawdź cenę na łyżeczce.
18.
Tania, nie? Ale to chyba łyżeczka, no właśnie. A tu to chyba jest Home and You. Filiżanka. Była taka kolekcja. Towar podaje sprzedawca. Jakieś aniołki.
O, tu fajny też ptasiek. Jesteśmy przy porcie Polańczyk. Są tutaj rejsy statkami. Cennik aktualnie obowiązujący to 45 zł za osobę, bilet normalny, ulgowy 35. Jakaś fontanna multimedialna. Powiem Wam, że bardzo przyjemne i bardzo spokojne miejsce. Tu jest jakaś scena, akurat szykują scenografię. Wieczorem ma się odbyć jakiś spektakl teatralny o godzinie 20. Zaplanowane właśnie na 22 sierpnia. Szykują nagłośnienie, scenę. Jakaś ładna, kolorowa scenografia. Dziś widziałam plakat zapowiadający to przedstawienie, ale w tej chwili gdzieś mi się ukrył. Scena wędrowna teatru. Ermida albo Królewna Pasterska. Ale choćby już to po Filipku, bo spektakl jest dzisiaj. A tam w oddali park linowy, czyli jakaś atrakcja dla dzieci. Również fontanna multimedialna, o której wspominałam wcześniej. I tu idziemy chodniczkiem już w stronę samochodu.